Cześć, to ja, Kokosanka. Dzisiaj jesteśmy na plaży. I chodzimy widoki, przyjechaliśmy na taką górę. Tu na tym znaku są takie
Kasia. Telema Tours.
Tu są delfiny.
No. Tylko ty, Anusia, byś nie mogła, bo ty
Bo ja
nie lubisz na motorówkach jeździć.
I to tam jest ocean. Zakaz psów. Że nie można wprowadzać na plażę psów. Idziemy na ocean. <coughs> No i powiem wam, że już to mówiłam, jestem kokosanką. I to jest takie piękne drzewo. Tu są śmietniki. A tu jest ocean. Super jest, naprawdę super.
Można zdjąć buty?
Tak wygląda ta plaża.
Okej. Drugi film to my. Moja mama, Kiki Świat.
My, Nadia i mama.
Tu jest taki ocean. Taki piękna, lazurowa woda.
No tylko stópki zamyśl.
Tu jest taka mostra. Oto z woda. Ania już się kąpie. Powiedz cześć, Szymuś, do kamery.
Ania, bo ty jesteś chora, to może nie ucz się, dobra?
Dzień dobry.
Nadia nagrywa swojego vloga na Kokosanki.
Cześć!
Cześć! Też nagrywasz?
Tak.
Super.
O!
O, jaka fala. Bardzo ładnie tutaj. Pokażę jeszcze skały.
To jest taki wyschnięty dom. Tu jest taki wielki kamień. Co woda do niego dopływa. Okej, co są takie super piękne. To mama wam pokazywała, to było pełno wody. Nie wiem, co było. Już na pewno zdeptane. To jest mój tata. O, a my biegniemy szybko. Szybko.
Tu dziewczynka coś robi. Okej. Kamyczki piękne. I co, tata, nagrywasz też vloga?
Też nagrywam vloga.
<laughs> Są takie kamienie.
Dziękuję.
Ania już się wspina, to cześć. To powiem, jak będziemy na iść na górze. Pa! Dzień dobry, proszę Państwa. Siedzę właśnie na tej skale. Kameruje mnie mama. Ocean jest naprawdę piękny.
Mama Kasia.
Tak, jest taki piękny. Cześć.
I Szymon też jest.
Piękny jest po prostu. Pokazywałam te delfiny, można popłynąć w rejs. Byliśmy na rejsie.
Ale nie widzieliśmy delfinów.
Tak, nie widzieliśmy, można czasem spotkać delfiny, więc polecam bardzo. Dajcie w górę łapkę.
Pa, pa!
Pa! Tata skończył nagrywać. To jest Kamil od KiKiŚwiat, który jest sławny.
Dzień dobry.
To jest lazurowa woda. O, a to jest jakiś piękny taki glon. Taki. Tata, zobacz! Mama! Zobacz, jaki glon znalazłam!
O! Ale fajny, pełen wody.
Tak. A ja idę. Tam są jakieś mury. Zawirował pewnego razu świat. Okej. No to pa.